Psy szczekają, psy szczekają, ja muszę dalej iść. Psy szczekają, psy szczekają, końca drogi nie zna nikt. Psy szczekają, psy szczekają, ja muszę dalej iść. Psy szczekają, psy szczekają, końca drogi nie zna nikt.
Czuję się kimś, bo czuję, że znalazłem swoje miejsce, że wiem, po co się urodziłem i wiem, no wiem, to tak brzmi bardzo pompatycznie, wiem, po co się urodziłem, ale naprawdę wiedziałem, że muszę coś robić w takiej branży trochę artystycznej, trochę gdzieś tam związanej z wyglądem i dopiero w wieku 25 lat urodziło mi się w głowie, że to jest właśnie fryzjerstwo i że to jest barbering.
Teraz mamy taką główkę, która nam wyznacza praktycznie te wszystkie linie, te, które są dla nas najważniejsze, czyli to, co powinniśmy zachować naturalne. I oczywiście będziemy wszystko wyprowadzać tylko i wyłącznie nożyczkami.
Super.
To jest bardzo trudna technika, ale uwierz mi, że to jest bardzo szlachetna.
O to chodzi.
Przede wszystkim będziemy pilnować kąty wypukłości i tam, gdzie są wszystkie punkty wklęsłe.
Mhm.
I to wszystko musimy nożyczkami to wyprowadzić. To będzie bardzo trudne, ale wiedzę będziesz miał na temat, można powiedzieć, barberingu czy fryzjerstwo ogólnie, tak?
Mhm.
Bo fryzjerstwo nie polega na tym, żeby tylko strzyc maszynką, ale też, żeby znać, jak się obcina też nożyczkami. Wracamy do tradycji old school, no i będziemy pełną gębą, dokładnie właśnie.
Pełną gębą.
Paprykarze tak robią właśnie.
Tak. Nazywam go swoim tatą, bo jest moim nauczycielem i trochę mnie tak jakby ukształtował, zbudował i wyciągnął z takiego dołka, bo naprawdę nie widziałem przyszłości przed sobą i chyba moja rodzina też trochę może to przyznać. No jest moim mistrzem, na pewno jest moim niedoścignionym mistrzem.
Trzy ruchy na jeden ruch grzebienia, czyli przykładam grzebień, trzy zamknięcie nożyczkami i jeden ruch grzebieniem, tak? Czyli tu raz, dwa, trzy idą razem z grzebieniem, tak?
No.
No, jak już jesteś w tym miejscu, już wychodzimy już na prosto.
Mhm. No przed wejściem na drogę barberingu byłem trochę zagubionym dzieckiem. Nie wiedziałem, co ze sobą począć, nie widziałem drogi dla siebie, nie widziałem tak naprawdę przyszłości. Tak się trochę zastanawiałem, że mam 25 lat, a kurczę, pracowałem w miliona firmach i tak naprawdę nie wiem, co ja będę robił w życiu i co ja mogę zagwarantować światu. I barbering pokazał mi, że po to właśnie się urodziłem i już wiem, co będę robił do końca życia. Będę strzygł facetów i robił im brody.
Później.
Jest jeden z niewielu zawodów, który przetrwa na tym świecie, to jest fryzjerstwo. Ale dlaczego?
No.
Dlatego, że wykonuje to człowiek.
No właśnie, no właśnie, no nie wsadzisz maszyny, głowy do maszyny, bo ci utnie.
Przychodzisz tutaj znikąd, z miejsca bez znaczenia. Stawiasz pierwsze kroki.
Dokładnie. Wolniej grzebieniem, szybciej nożyczkami.
Jedź dalej swym pociągiem do krainy snu.
Właśnie barbering daje mi szansę, żeby wylać z siebie tą całą ekspresję, a nie potrzebuję do tego fryzjerstwa damskiego. Jak zacznę nudzić się barberingiem, to rozwinę się jako fryzjer damski.
To, co ty robisz, też oddaje częściowo twoich emocji, tak naprawdę.
Mhm.
I to daje, że ta fryzura staje się tak naprawdę wyjątkowa. Bo to jest twoja praca, to są twoje myśli, to jest twój oddech. My jako artyści to są nasze narzędzia i tym właśnie tworzymy. I powinniśmy się tym tego się trzymać, moim zdaniem. Tylko bardzo delikatnie powinno to iść, tak? Czyli gdzieś, o, i zamykam. Czyli tą część przykładasz i ona praktycznie się nie rusza, tylko druga część, czyli górna część się rusza. Maszynką byśmy uzyskali całkowicie inny kształt, taki surowy, taki, a tu masz taki bardzo dynamiczny.
Mhm. Taki spersonalizowany też bardziej.
Oczywiście, bo tu masz różne kształty, różne cięcia i to wszystko daje ci w ogóle całkowicie, wiesz, niespotykane, można powiedzieć, kształty, nie? Grzebień jako linijka, nożyczki jako ołówek, tak? Razem muszą współgrać.
Mhm.
Proszę bardzo.
Dobra.
Przekazuję.
Chciałbym, żeby wąsy wróciły do mody, bo wąsy są śmieszne, broda jest troszeczkę nudna, wszyscy noszą brody, gdzie nie spojrzysz, każdy ma brody, a wąsów w Szczecinie no bardzo, bardzo mało osób nosi. No i to jest takie śmieszne bardzo, to jest takie odważne, zupełnie stylowa ci się zmienia, jak masz same wąsy. Jeden może powiedzieć, że wyglądasz jak pedofil, drugi może powiedzieć, że wyglądasz jak angielski książę.
Jestem wstydem tego narodu, jestem gwoździem do jego trumny, jestem symbolem jego upadku, jestem z tego dumny. Wstaję o 10:00, kawa i papieros, patrzę na ulicę, pragnę odrzucenia. Kolejna dziewczyna, jak kolejne piwo, szybka i namiętna, szmaciura w leginsach. Jestem wstydem tego narodu, jestem gwoździem do jego trumny, jestem symbolem jego upadku, jestem z tego dumny. Jestem wstydem tego narodu, jestem gwoździem do jego trumny, jestem symbolem jego upadku, jestem z tego dumny.
Jest mi łatwiej, bo mam zawód barbera i gdzieś tam on pozwala mi iść z boku tego systemu. Nie muszę podbijać karty w zakładzie i robić innych tego typu bzdetów. Jest to praca, owszem, poświęcam na to dużo czasu, ale nie czuję, że jakby karmię Babilon swoją pracą. Nie jestem jakąś tam szarą myszką, która... No nie chcę nikogo obrazić, bo nie czuję się lepszy od innych ludzi, ale mogę pracować i zarabiać i gdzieś tam być obok systemu.
Jestem wstydem tego narodu, jestem gwoździem do jego trumny, jestem symbolem jego upadku, jestem z tego dumny. Otruj mnie swą śliną, zbezcześć uległością, ugaś swoim ciałem drżenie i samotność. Jestem wstydem tego narodu, jestem gwoździem do jego trumny, jestem symbolem jego upadku, jestem z tego dumny. Jestem wstydem tego narodu, jestem gwoździem do jego trumny, jestem symbolem jego upadku, jestem z tego dumny.
Niegrzeczni chłopcy w obcisłych koszulkach drżą, kiedy on staje w drzwiach.
No dobra, góra jest zrobiona. Panie Krzysztofie, możemy przejść do boków.
Teraz będą konkrety.
Duszne kluby pełne fryzjerów patrzą z zachwytem, gdy król tańczy sam. Wstrzymujesz oddech i tracisz rozum. Wstrzymujesz oddech, a razem z nim czas.
Fat Mike chyba w sukience.
On gra teraz w sukience, bo stwierdził, że już jak się ubiera jak punk, to na ludziach to nie robi wrażenia i nie szokuje, więc stwierdził, że zacznie występować w sukience.
Czyli chce szokować, tak?
A później wyszło to, że on lubi się przebierać za kobietę, bo opisali to w swojej książce. On po prostu lubi, wiesz, się przebierać za kobietę i tego potrzebuje.
Dewiacja.
No taki fetysz lekki.
Wilgotny sen może się spełnić, możesz pokazać, co jesteś wart. Różowy kowboj to król tego miasta. Różowy kowboj przychodzi w snach, a jego spluwa jest ciągle gorąca. Gdy o nim myślisz, to czujesz strach. Różowy kowboj to król tego miasta.
No samo miejsce Academia of Art and Knowledge jest moim takim, no mogę powiedzieć, że drugim domem, bo naprawdę spędzam tutaj większość dnia czuję się tutaj dobrze, fajnie mi się strzyże, mamy fajnych naprawdę klientów. Ciężko mi też ich nazywać klientami, bo tak naprawdę tworzymy taką bandę, no bo nasze relacje są, mogę powiedzieć, trochę kumpelskie. Nie ma takiej sztywnej atmosfery. Myślę, że źle bym się czuł tak obsługując klientów.
Kurczę, profeska, stary.
Tak?
Super sprawa, no. Bardzo ładnie, tylko jeszcze ta broda troszkę kuje, nie?
No, broda. Dobra, no to lecimy z brodą.
Pięknie.
Autorytetem wąsów dla mnie jest, był, bo już nie ma takich, Lech Wałęsa. Bujny, długi, stoczniowy wąs, to jest to. Teraz ma krótsze i już nie są takie szalone, waleczne i bujne jak kiedyś. No te stare były dłuższe przede wszystkim, bardziej rozłożyste, bujniejsze i tak jak wcześniej powiedziałem, szalone i waleczne.
Myślę, że ten wąs dał mu tej pewności siebie, żeby wyjść na te wszystkie barykady.
Niewiele mogę, niewiele chcę.
Pracowałem wszędzie. Pracowałem w gastronomii, w kawiarniach, pracowałem w sklepie internetowym, pracowałem w fabryce, pracowałem na budowie. Tak naprawdę robiłem wszystko. I nadszedł dzień, kiedy miałem 25 lat, stwierdziłem, że nie mam żadnego dorobku, jakiejś tam drogi przed sobą, którą mogę obrać i szukałem siebie i postawiłem na fryzjerstwo, że spróbuję tego, postawię wszystko na jedną kartę i spróbuję, czy jestem w stanie się tego nauczyć i czy będę w tym dobry.
O panie.
Nie? Jeszcze kontur będzie.
Jest znaczna poprawa. Tak, jasne.
Hmm?
Mhm. Jest konkret. Mhm.
I co? Jest?
Jest dobrze, no. O panie. Zaszalałeś.
Hmm?
Konkret, no.
Witam w programie Marka Kowala. Opowiem wam, jak spierdolić sobie życie. <laughs>